Co zrobić, aby być dziewczyną, która powiedziała mi, że mnie nie kocha i nie chce ze mną być? Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Ci o rozmowie, którą miałem ze swoim klientem w zeszłym tygodniu. Pracuje on na stanowisku wyższego szczebla i zadał mi właśnie to pytanie. Zapytałem się więc go, dlaczego w ogóle chcesz być z dziewczyną, która powiedziała Ci, że ci nie chce. Poradziłem mu, aby skupił się na znalezieniu kobiety, która będzie go kochać i będzie chciała budować z nim relację. W odpowiedzi na to usłyszałem, że jest ona dla niego naprawdę fajna i to pod wieloma względami. Okazało się też, że mimo jej słów dziewczyna odpisuje na jego wiadomości, wysyła głosówki, angażuje się w dotyk i generalnie daje mu mieszane sygnały. Więc wygląda na to, że jest zainteresowana przynajmniej jakąś formą flirtu z jego strony. I tutaj chciałbym się na chwilę zatrzymać i zadać Ci pytanie. Co w tej sytuacji powinien zrobić mój klient? Czy może miałeś kiedyś podobną sytuację? Czy pragnąłeś być z kimś, kto wywoływał w tobie silne emocje, ale ta osoba nie była pewna, czy chce być z tobą? Ja również doświadczyłem takiej sytuacji jako młodsza osoba. Byłem zakochany w dziewczynie, która nie chciała ze mną być. Starałem się ją do siebie przekonać i dziś żałuję, że poświęciłem na to tyle czasu i energii, bo każda chwila spędzona na angażowaniu się w osobę, która nas nie chce, to bezpowrotnie zmarnowany czas. Co więcej, pracując jako trener relacji z setkami mężczyzn i przeprowadzając tysiące godzin konsultacji, widziałem podobny scenariusz przynajmniej sto razy. Dlatego dzisiaj chciałbym podzielić się z Tobą tym, co udało mi się dostrzec, obserwując podobne sytuacje na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat. Pierwszą rzeczą, którą zauważyłem, jest to, że kobiety nie chcą mężczyzn, którzy ich potrzebują. Kobiety chcą mężczyzn, których chcą inne kobiety i którzy wybierają akurat je. Oczywiście jest to bardzo uproszczony model i często kobieta nie będzie cię chciała, nawet jeżeli jesteś popularny, przystojny, ogarnięty i pożądany przez inne kobiety. Ale to, co chcę tutaj podkreślić, to to, że desperacja i bycie w pozycji potrzebującego nigdy nie doprowadzają do sytuacji, w której kobieta cię pożąda, w której chce ciebie i kocha ciebie w rozumieniu romantycznym. Kobieta nadal może kochać potrzebującego mężczyznę, ale bardziej jak dziecko, o którym trzeba się opiekować. Jeżeli słyszałeś kiedyś od kobiety, że powinieneś znaleźć sobie kogoś, kto cię doceni, że ona nie chce cię ranić, że zależy jej na tobie, ale po prostu tego nie widzi i nie czuje, że chce być z tobą i nie do końca rozumiałeś, co ona ma na myśli, to najprawdopodobniej to było właśnie to. Kobieta kochała ciebie jako człowieka, na którym jej zależy, ale nie kochała ciebie jako mężczyzny. Nie kochała ciebie miłością romantyczną. Nie pożądała cię, nie widziała w tobie mężczyzny, z którym chciałaby mieć dzieci. W tej sytuacji pojawiają się tak naprawdę dwie drogi postępowania. Pierwsza to nieakceptowanie tego, że ktoś może nie chcieć z tobą być i próbowanie na siłę różnych strategii, które mogłyby doprowadzić do tego, że ta kobieta w jakiś dziwny sposób nagle się w tobie zauroczy, nagle zacznie widzieć w tobie faceta, z którym chciałaby zbudować swoje życie i mieć dzieci.
Druga droga to zaakceptowanie tego, że pewne kobiety po prostu nie będą cię wybierać. Jest to w pełni naturalne. I skupienie się na tym, co każda kochająca siebie i szanująca siebie osoba zrobiłaby. Czyli nie angażowanie swojej energii w osoby, które nie widzą w tobie potencjału. I zaangażowanie jej w potencjał, który widzisz w sobie oraz w potencjalne partnerki, które widzą w tobie kogoś, z kim chciałyby spędzić swoje życie. I jest to najlepsze rozwiązanie dla wszystkich. I to, co ci teraz powiem, może nie spodobać się niektórym osobom i to jest okej. Nigdy nie spotkałem się z sytuacją, w której ta pierwsza droga, czyli staranie się o kobietę, która cię nie chce, doprowadziłaby do zdrowej relacji. I mam tu na myśli relację, w której mężczyzna pełni rolę mężczyzny. Jest pożądany przez kobietę, która widzi w nim wsparcie, bezpieczeństwo oraz zdrowe męskie przywództwo oraz potencjalnego ojca dla jej dzieci. Więc to się po prostu nigdy nie dzieje. Kobieta nie chce być najważniejszą rzeczą w twoim życiu. Chce być ważna, chce być kochana, chce być pożądana, chce być szanowana, słuchana, doceniona, traktowana jako równa partnerka, ale nie chce być twoją mamą. Nie chce być twoją boginią, przed którą składasz pokłony. Więc zachowywanie się jak szczeniaczek, którego trzeba wziąć na ręce, przytulić i którym trzeba się zaopiekować, to nie jest to, co pociąga kobiety. Kobiety chcą mężczyzny, który ma cele, który ma autentyczne cele, które pasjonują go w głębi duszy, które sprawiają, że jest w nim energia do życia, które sprawiają, że ma on błysk wokół. Kobiety chcą mężczyzny, który na pierwszym miejscu stawia miłość, ale nie miłość do kobiety, tylko miłość do życia, miłość do siebie, miłość do możliwości, które zostały przed nim postawione, miłość do samorozwoju, stawania się coraz lepszym i stawania się coraz bardziej wartościowym dla świata przez rozwijanie swoich pasji, kompetencji i poprzez zaangażowanie w ciągły proces odkrywania siebie. Kobiety chcą mężczyzny z kręgosłupem i jajami. Chcą mężczyzny, który czuje się ze sobą tak dobrze, że nie ma problemu z tym, że jakaś osoba, jak na przykład ona, nie wybiera go. Kobiety chcą kapitana statku, który wie, dokąd płynie, który wie, że miejsce, do którego zmierza, jest dobre i który na pierwszym miejscu stawia to, aby jego statek płynął w odpowiednim kierunku. Wyobraź sobie to. Kobieta dostrzega, że pierwsza lepsza syrena, wyłaniająca się z pomiędzy fal, jest w stanie odwrócić uwagę kapitana. Jest w stanie sprawić, że całkowicie zmienia on kurs swojego okrętu, tracąc z oczu swoją wizję. Ta kobieta czuje wtedy, że kapitan tak naprawdę nie wiedział za bardzo, dokąd płynie. Nie czuł w głębi serca, że miejsce, w które zmierza, jest dobrym miejscem. Co więcej, tak dawno nie doświadczył tego, że ktoś na jej poziomie był nim zainteresowany, że zaczyna mieć poważne podejrzenia, czy ten kapitan w ogóle wie, co robi w życiu, czy za chwilę przypadkiem nie rozbije tego statku o skały, próbując ją do siebie przekonać. To jednocześnie sprawia, że przestaje ona czuć, że będzie miała w nim oparcie, że będzie miała w nim bezpieczeństwo i że dopłyną razem w jakieś ciekawe miejsce. Ponieważ to ona jest wyspą.
Dlatego myślę, że każdy z nas powinien być kapitanem swojego statku. Bardzo dokładnie definiując to, w jakim kierunku chce płynąć, co chce dla siebie osiągnąć i jak chce sprawiać, że jego życie będzie pełne pasji, zaangażowania i miłości. Wtedy to, co zauważyłem, pracując z setkami mężczyzn, zaczynamy przyciągać do siebie wiele wspaniałych osób, w tym również wiele wspaniałych kobiet. I przestaje to być dla nas problemem, że jakaś kobieta nie chce w tym uczestniczyć, nie chce dołączyć do naszego życia, bo mamy mnóstwo możliwości, mnóstwo potencjału. Nasze życie z roku na rok staje się coraz lepsze. Kobiety, które przyciągamy z roku na rok, stają się coraz ciekawsze. I tak jak mówiłem, kobiety nie chcą mężczyzny, który ich potrzebuje. Chcą mężczyzny, którego chcą inne kobiety i który wybiera akurat je jako najbardziej odpowiednie towarzyszki do swojej podróży. I najczęściej, gdy mężczyzna dostrzeże tę prawdę, skupi się na sobie i dojdzie do etapu, gdy przyciągnie do siebie jeszcze wspanialszą partnerkę, która go wybiera, nagle dostrzega, w jak zamglonym świecie żył i zastanawia się, co ja sobie k***wa myślałem. Więc jeżeli czujesz, że twój kumpel potrzebuje obejrzeć ten filmik, wyślij to do niego. A jeżeli chcesz dowiedzieć się, w jaki sposób pomogłem setkom mężczyzn zbudować życie pełne pasji, rozwoju i zainteresowania pięknych i wartościowych kobiet, kliknij teraz w przypięty film, aby obejrzeć mój krótki materiał, w którym bardzo dokładnie tłumaczę ten proces.